Dzień dobry, jestem Marsza. Mam 14 lat i przyznaję się do bycia zbuntowaną nastolatką. Zawsze uważałam, że babcia nie darzy mnie zbyt głębokim uczuciem miłości, więc odpłacałam jej tym samym. A teraz nie ma jej już z nami i zdałam sobie sprawę, że byłam w wielkim błędzie. Dlatego czuję szczerą potrzebę, żeby opowiedzieć komuś moją historię. Wszystko zaczęło się nieco ponad rok temu, kiedy moi rodzice postanowili się rozwieść. Moja mama pewnego dnia spakowała walizki i zostawiła tatę dla innego mężczyzny. Najwyraźniej nie planowała zabrać mnie ze sobą, ponieważ okazało się, że mam nadal mieszkać z tatą. On jednak ciągle pracował, zapominając o swoich ojcowskich obowiązkach, więc musiałam przeprowadzić się do jego mamy, babci N. Ona zawsze miała dość ostry temperament i w zasadzie byłyśmy jak ogień i woda. Przykładowo, kiedy chciałam spotkać się ze znajomymi, babcia wymyślała mi różne zajęcia w domu. A jak tylko się sprzeciwiałam, dawała mi szlaban i pozbawiała mnie dostępu do internetu. Pewnego razu dostałam nawet od niej po łapach, ponieważ, jak to ujęła, mam dwie lewe ręce do zmywania naczyń. Czerwone ślady po uderzeniu pozostały na moim ciele aż 3 dni. Oczywiście poskarżyłam się ojcu, ale on się tym specjalnie nie przejmował. Wkrótce jednak coś się wydarzyło. Nastąpił pewnego rodzaju punkt zwrotny w naszej relacji. Boże, tak ciężko jest mi o tym mówić. Wiedziałam, że babcia N zawsze strasznie irytowały wszelkiego rodzaju dziwaki. Czy to koleś z irokezem, czy dziewczyna z kolczykami na twarzy. A więc któregoś dnia, po kolejnym nieprzyjemnym wykładzie na temat mojego nieodpowiedniego zachowania, postanowiłam się zemścić. Ścięłam włosy i zafarbowałam je na różowo, zdając sobie sprawę, że babcia wpadnie w furię. Szkoda, że nie widzieliście jej miny, kiedy wróciłam do domu po metamorfozie, a ona akurat przyjmowała gości. Nie mogła przecież w ich towarzystwie zacząć na mnie krzyczeć, ani stracić nad sobą panowania. Ale rzuciła mi przeszywające spojrzenie, które mówiło wprost, jak bardzo jest wściekła i rozczarowana. Liczyłam się z surową karą i szlabanem, jednak czułam, że warto było się poświęcić. Babcia musiała się publicznie wstydzić, że ma tak cudaczną wnuczkę. To mi jednak nie wystarczało, więc zdecydowałam się pójść o krok dalej. Jako że jestem niepełnoletnia, nie mogłam sobie pozwolić na prawdziwy tatuaż, ale wiedziałam, co zrobić, żeby babci znów puściły nerwy. Poprosiłam jednego z moich kolegów z klasy, który był bardzo dobry z rysunku, aby narysował mi tymczasowy tatuaż na karku. W sumie wyglądał bardzo autentycznie, więc kiedy wróciłam do domu, a babcia go zauważyła, zaczęła krzyczeć w niebogłosy. To była największa kłótnia w historii naszej relacji. A skończyła się, kiedy zatrzasnęłam babci drzwi przed nosem i zamknęłam się w pokoju.
Wpadłam w histerię i płakałam jak bóbr. Wtedy czułam, że żadny z moich rodziców tak naprawdę mnie nie chce, a babcia Ann też nie jest zbyt zadowolona, że z nią mieszkam. Wiedziałam, że potrafię być utrapieniem, ale nie byłam w stanie pojąć, dlaczego dorośli związani z moim życiem nie mogą po prostu kochać mnie taką, jaka jestem. Nie przypominam sobie nawet momentu, w którym zasnęłam. Obudziłam się dopiero rano. Nie słyszałam jednak, żeby babcia kręciła się w kuchni, tak jak zazwyczaj. Coś musiało być nie tak. Bardzo się zmartwiłam, a gdy otworzyłam drzwi, zobaczyłam, że babcia leży twarzą do ziemi. Od razu zadzwoniłam do taty, ale on jak zawsze przebywał poza miastem. Kiedy wykonywałam połączenie i czekałam, aż odbierze telefon, byłam opanowana, ale jak tylko usłyszałam jego głos, momentalnie się rozpłakałam. Minęła chwila, zanim uświadomił sobie, że coś stało się z jego mamą. Wreszcie powiedział mi, żebym zadzwoniła po karetkę. Obiecał też, że w międzyczasie, kiedy będzie jechał do domu, zorganizuje kogoś, kto przyjdzie mi pomóc. Nie pamiętam, jak wykręciłam numer, ale nigdy nie zapomnę tych długich 4 minut oczekiwania na pogotowie. Uklęknęłam obok ciała babci i nie chciałam w to uwierzyć, ale byłam prawie pewna, że nie żyje. Kiedy przybyli ratownicy, zrobiło się straszne zamieszanie. Pojawili się sąsiedzi i inni gapie. Nagle zobaczyłam moją mamę. To chyba ona była tą osobą, o której wspomniał tata. I chociaż odkąd nas zostawiła, obwiniałam ją za wszystkie swoje problemy, a po rozwodzie nie chciałam jej nawet widzieć na oczy, to jednak cieszyłam się, że przyszła. Przytuliła mnie i w końcu poczułam się bezpieczna. Bez końca powtarzałam, że to ja jestem odpowiedzialna za śmierć babci. Powiedziałam mamie o wszystkim, o naszych zażartych kłótniach, o sztucznym tatuażu oraz tej ostatniej awanturze. Przekonywała mnie, że nie powinnam się obwiniać, tylko że ja po prostu nie mogłam przestać myśleć o całym poprzednim wieczorze. Nienawidziłam siebie, swojego wybuchowego charakteru i tego głupiego rysunku na mojej szyi. Mama została ze mną do późnych godzin nocnych, kiedy w końcu przyjechał tata. Co ciekawe, dopiero wówczas zorientowałam się, że jest w ciąży. Na chwilę nawet zapomniałam o wszystkich wcześniejszych wydarzeniach. Nie potrafiłam oderwać wzroku od jej brzucha. Mama to zauważyła, ale stwierdziła, że to temat na inną rozmowę, którą tak czy inaczej wkrótce odbędziemy. Pocałowała mnie na pożegnanie, przekazała kondolencje tacie i wyszła. Po raz drugi patrzyliśmy, jak nas opuszcza i zostawia samych. Byłam pewna, że spotkanie z ojcem będzie najtrudniejszą częścią dnia. Słuchał mnie uważnie, w całkowitym milczeniu, a ja niezręcznie próbowałam wyjaśnić, co się stało i dlaczego mam teraz różowe włosy. Zdołałam na niego spojrzeć dopiero, kiedy skończyłam mówić. Oczywiście był załamany i wyglądał, jakby w mgnieniu oka się postarzał. Podobnie jak mama, starał się mnie przekonać, że to nie moja wina, ale z jakiegoś dziwnego powodu czułam, że sam w to wszystko powątpiewa. Po zakończeniu niezbędnych medycznych procedur dowiedzieliśmy się, że babcia N nie tylko miała poważną wadę serca, ale także tętniaka mózgu. Oznaczało to, że w gruncie rzeczy mogła umrzeć w każdej chwili.
Po pogrzebie tata musiał wrócić do pracy, a moje życie znowu miało się zmienić. Stwierdził, że rozważa wysłanie mnie do szkoły z internatem, ponieważ nie może mnie ze sobą zabrać i się mną opiekować. Ale był też inny wariant. Zamieszkanie z mamą i jej nową rodziną. Okazało się, że moi rodzice już o tym rozmawiali, a mama nie miała nic przeciwko temu. Co mogę wam teraz powiedzieć? Właśnie się pakuję i czekam na mamę i jej głupiego męża, aż po mnie przyjadą. Nadal nie dowierzam, że będzie mieć drugie dziecko i wciąż nie wiem, dlaczego nie podzieliła się ze mną tą nowiną wcześniej. Ale jestem jej wdzięczna, że była przy mnie, kiedy zmarła babcia. Czy kiedykolwiek buntowaliście się albo zrobiliście w życiu coś, czego żałujecie? Mam nadzieję, że nie tylko ja muszę radzić sobie z wyrzutami sumienia. Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach i udostępnijcie ten filmik swoim przyjaciołom, rodzinie, wszystkim.